Styczeń. Mróz. Minus dwadzieścia jeden. Marta stoi na chodniku, boso, w cienkim płaszczu. Obok dzieci. Córka pięć lat, syn trzy lata. Płaczą. Za plecami zamknięte drzwi. Ich mieszkanie. Było ich. Teściowa stoi w oknie. Uśmiecha się. Zimno. Dlaczego matka małych dzieci stoi w śniegu bez butów? Trzy tygodnie temu Marta straciła męża. Wypadek na budowie. Tomasz nie żyje. trzydzieści dwa lata. Marta dwadzieścia osiem. Dzieci zostały bez ojca. Funeral w Krakowie. Czarny dzień. Teściowa Halina płakała głośno. Szlochała nad trumną. Mówiła, jak bardzo kochała syna. Kłamstwo. Następnego dnia przyszła do mieszkania. Z adwokatem. Z dokumentami. To mieszkanie należało do mojego syna. Marta spojrzała na papier. Ale ja tu mieszkam z dziećmi. Nie mam czasu na twoje problemy. Halina wzięła dokumenty. Masz tydzień. Pakuj się. Tydzień minął szybko. Marta szukała pomocy. Dzwoniła do rodziny męża. Nikt nie odbierał. Brat Tomasza Marek powiedział trzy słowa. Nie moja sprawa. Rozłączył się. Dzisiaj rano Halina przyjechała z ekipą. Czterech mężczyzn. Wyrzucili rzeczy na klatkę schodową. Ubrania, zabawki dzieci, stare zdjęcia. Wszystko w workach. Marta błagała. Daj mi jeszcze dzień. Nie. Dzieci są chore. Powinnaś była pomyśleć wcześniej. Halina wzięła klucze. Zamknęła drzwi. Spojrzała na Martę z góry. Masz jeszcze jeden dom. Jaki dom? Ten stary w lesie. Po dziadku Tomasza. Tam nikt nie mieszka od lat. Teraz będziesz mieszkać ty. Marta wiedziała o tym domu. Stary drewniany budynek, czterdzieści kilometrów od Krakowa. Głęboki las. Nie ma prądu, nie ma wody. Dziadek Stefan zmarł dziesięć lat temu. Dom stoi pusty. Nikt tam nie jeździ. Jak tam dojadę? To twój problem. Halina wsiadła do samochodu, odjechała. Zostawiła Martę z dziećmi i workami, na mrozie. Sąsiedzi patrzyli z okien. Nikt nie wyszedł pomóc. Strach. Halina miała wpływy w mieście. Nikt nie chciał problemów. Marta wzięła telefon. Ostatnie pieniądze. sto dwadzieścia złotych. Zamówiła taksówkę. Kierowca przyjechał, spojrzał na worki. To wszystko? Tak. Gdzie jedziesz? Las pod Krzeszowicami. Stary dom. Drogo będzie. Ile? Sto złotych. Zostało jej dwadzieścia. Na jutro. Na dzieci. Na chleb. Ile trwa podróż do miejsca, które ma zmienić całe życie? Czterdzieści minut jazdy. Dzieci zaspały w tyle. Głodne, zmęczone.
Kierowca milczał. Radio grało stare piosenki. Marta patrzyła przez okno. Las gęstniał. Droga stawała się wąska. W końcu skręcili na zarośnięty trakt. Tu jest dom? Tak, za drzewami. Samochód zatrzymał się. Marta zobaczyła budynek. Stary, drewniany, ciemny. Okna zabite deskami. Dach zapadnięty z jednej strony. Śnieg leżał wszędzie. Wokół las. Cisza. Kierowca pomógł wynieść worki. Spojrzał na Martę. Naprawdę tu zostaniesz? Nie mam wyboru. Powodzenia. Odjechał. Został dym z rury wydechowej. Cisza. Marta wzięła córkę na ręce. Syna prowadziła za rękę. Mamo, tu straszno. Nie bój się. Będzie dobrze. Drzwi były zamknięte na kłódkę. Stara. Zardzewiała. Marta kopnęła. Raz, drugi, trzeci. Kłódka pękła. Drzwi otworzyły się z piskiem. W środku ciemność. Zapach wilgoci. Kurzu. Marta weszła. Dzieci trzymały się jej płaszcza. W pierwszym pokoju stół, krzesła. Wszystko pokryte kurzem. Pajęczyny w kątach. Zimno jak na dworze. Nie ma ogrzewania. Piec stoi w rogu. Pusty. dziewięćdziesiąt procent ludzi nie przetrwałoby pierwszej nocy w takim miejscu. Marta była w tych dziesięciu procentach. Musiała. Dla dzieci. Zostawiła je w pokoju. Poszła dalej. Kuchnia. Stare meble. Zlew bez wody. Pęknięte kafle. Sypialnia. Łóżko zbutwiałe. Ściana mokra od wilgoci. Ostatni pokój. Mniejszy. Tu było czyściej. Dzieci będą spać tutaj. Wróciła do córki i syna. Rozpakowała worki. Znalazła koce. Ubrania. Zabawki. Zrobiła posłanie na podłodze w małym pokoju. Okryła dzieci. Zostało jedzenie. Dwa jabłka. Kawałek chleba. Podzieliła na trzy części. Mamo, zimno. Zaraz będzie ciepło. Obiecujesz? Obiecuję. Musiała rozpalić piec. Wyszła na dwór. Szukała drewna. Za domem sterta starych bali. Przemoczone. Brudne. Wzięła kilka. Wniosła do środka. Znalazła stare gazety. Zapałki w szufladzie kuchennej. Rozpalała pół godziny. W końcu ogień zajął się. Dym poszedł w komin. Ciepło zaczęło się rozprzestrzeniać. Dzieci zasnęły. Marta siedziała przy piecu. Patrzyła na płomienie. Myślała o mężu, o Tomaszu. Kochała go. Dziesięć lat małżeństwa. Teraz została sama. Z niczym. W lesie. W ruinie. Płakała cicho, żeby nie obudzić dzieci. Łzy spadały na podłogę, kapały, jedna za drugą. Potem wstała. Wytarła twarz. Trzeba było działać, rozejrzeć się, sprawdzić, co jest w domu. Może coś przydatnego. Wzięła świecę, zapaliła. Poszła do sypialni dziadka. Otworzyła szafę, stare ubrania, buty, nic wartościowego.
Potem zobaczyła drzwi. Małe. Przy podłodze. Nie widziała ich wcześniej. Ukryte za starym kożuchem. Otworzyła. Schody. Prowadziły w dół do piwnicy. Co dziadek mógł tam trzymać? Zeszła. Ostrożnie. Stopnie trzeszczały. Świeca oświetlała niewiele. Na dole wilgoć, zapach ziemi, pudła, stare narzędzia. W rogu coś dużego, przykryte brezentem. Marta podeszła. Zdjęła brezent. Metalowa skrzynia. Duża, ciężka, zamknięta na zamek. Kombinacja cyfrowa. Cztery cyfry. Próbowała różnych. Rok urodzenia dziadka. Nie działa. Rok ślubu. Nie. Rok śmierci babci. Nie. W tym momencie jej córka zaczęła płakać na górze. Marta pobiegła. Szybko w górę. Do pokoju. Kochanie, co się stało? Śniło mi się tata. Był tu? Tak. Powiedział coś. Co powiedział? Córka przecierała oczy. Pięć lat. Mała. Pamiętała ojca dobrze, że ma chronić nas. Już nas chroni. Z nieba. Marta okryła córkę kocem. Położyła się obok. Przytulała. Za chwilę dziewczynka znowu spała. Marta patrzyła w sufit. Myślała o skrzyni. Co tam jest? Dlaczego dziadek ją schował? Zamknęła oczy. Jutro sprawdzi. Jutro znajdzie sposób. Ale sen nie przyszedł. W głowie kręciła się kombinacja. Cztery cyfry. Co było ważne dla dziadka Stefana? Syn. Tomasz. Ojciec jej męża. Urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. jeden dziewięć osiem jeden. Wstała cicho. Wzięła świecę. Zeszła znowu do piwnicy. Podeszła do skrzyni. Ustawiła cyfry. jeden, dziewięć, osiem, jeden. Nacisnęła. Kliknięcie. Zamek się otworzył. Co znajduje się w pudełku, które czekało dziesięć lat? Marta podniosła wieko skrzyni. Ciężkie, metalowe. W środku pudła, małe, kartony, papiery. Wszystko suche, chronione. Wzięła pierwsze pudełko. Otworzyła. Dokumenty, stare, pożółkłe. Tytuł własności. Czytała przy świetle świecy. Nieruchomość przy ulicy Floriańskiej w Krakowie. Właściciel Stefan Kowalski. To dziadek. Floriańska, centrum miasta, jedna z najdroższych ulic. Sprawdziła datę. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci rok. Ponad trzydzieści lat temu. Następny dokument. Kolejna nieruchomość. Kazimierz. Stara kamienica. Właściciel Stefan Kowalski. Jeszcze jeden. Podgórze. Budynek mieszkalny. Pięćdziesiąt lat temu dziadek Stefan kupił siedem nieruchomości w Krakowie za grosze.
Marta nie mogła uwierzyć. Siedem budynków w centrum. Teraz warte miliony złotych. Dlaczego nikt nie wiedział? Dlaczego rodzina myślała, że dziadek był biedny? Szukała dalej. Znalazła zeszyt. Gruby, zapisany drobnym pismem. Otworzyła pierwszą stronę. Pamiętnik dziadka Stefana. Czytała szybko, drżącymi rękami. Dziadek pisał o rodzinie, o synu Andrzeju, ojcu Tomasza. Zachłanny, egoistyczny. Ciągle prosił o pieniądze. Stefan dawał. Andrzej wydawał na alkohol, na hazard. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Stefan przestał dawać. Andrzej się wściekł. Nie jesteś mi ojcem. Wyszedł. Trzasnął drzwiami. Nie wrócił przez dziesięć lat. Stefan czekał. Pisał listy. Andrzej nie odpowiadał. W dwa tysiące ósmym roku Stefan zachorował. Rak. Andrzej przyjechał. Z żoną Haliną. Odwiedzili raz. Pytali o testament. Stefan odpowiedział krótko. Wszystko przepisuję na fundację. Kłamał. Bał się. Wiedział. Halina i Andrzej zabiorą wszystko. Przepuszczą. Zniszczą. Dlatego ukrył dokumenty. Dlatego schował prawdę. Testamentu nie było. Urzędowo dziadek nie zostawił niczego. Nieruchomości były na spółki. Fikcyjne nazwy. Nikt nie wiedział. Marta czytała dalej. Ostatnie strony pamiętnika. Dziadek pisał o wnuku, o Tomaszu. Dobry chłopak, uczciwy, ciężko pracuje. Poślubił Martę. Dziadek był na ślubie. Widział, jak Tomasz patrzy na żonę. Z miłością, autentyczną. Tomasz nie jest jak ojciec. Ma dobre serce. Stefan zapisał. Gdyby coś mu się stało, gdyby umarł, wszystko ma dostać Tomasz, albo jego żona, albo dzieci. Dokumenty są w skrzyni. Kombinacja to rok urodzenia Tomasza. jeden, dziewięć, osiem, jeden. Ostatnie zdanie pamiętnika. Halina zniszczy was wszystkich. Nie dajcie jej wygrać. Marta zamknęła zeszyt. Łzy płynęły. Dziadek wiedział, przewidział. Wszystko zaplanował. Teraz ona ma dokumenty, ma prawo, ma dowody. Jest właścicielką siedmiu budynków w Krakowie. Dlaczego czasem najbiedniejsza osoba okazuje się najbogatsza? Wróciła do skrzyni, wzięła kolejne pudełko. W środku koperty, grube, żółte. Otworzyła pierwszą. Pieniądze, banknoty, stare, nowe, różne denominacje. Policzyła szybko. Dwadzieścia tysięcy złotych. Druga koperta, kolejne dwadzieścia tysięcy. Trzecia, piąta, dziesiąta. W sumie dwieście tysięcy złotych w gotówce. Serce biło mocno. To niemożliwe. To sen. To nieprawda. Uszczypnęła się. Bolało. To prawda. Wszystko prawda. Siedziała w ciemnej piwnicy, otoczona fortuną. Jej dzieci spały na górze. Głodne, zmarznięte.
A ona trzymała w rękach ich przyszłość. Wstała. Wzięła jedną kopertę z pieniędzmi, dokumenty, pamiętnik. Włożyła do starej torby. Reszta została w skrzyni. Zamknęła. Zostawiła kombinację. Wyniosła torbę na górę. Schowała pod posłaniem. Położyła się obok dzieci. Teraz mogła spać. Rano słońce wpadało przez szpary w deskach. Dzieci się obudziły. Głodne. Marta wstała. Wzięła pięćset złotych z koperty. Ubrała dzieci ciepło. Dokąd idziemy? Do wioski. Kupić jedzenie. Szły przez las. Dwadzieścia minut. Wieś była mała. Sklep na rogu. Weszły. Pani za ladą spojrzała podejrzliwie. Skąd pani? Z lasu. Ze starego domu. Tego Stefana? Tak. Jestem wnuczką jego syna. Kobieta skinęła głową. Marta kupiła chleb, ser, mleko, jajka, warzywa, owoce dla dzieci, słodycze. Zapłaciła. Wracały tą samą drogą. Dzieci były szczęśliwe. Jadły czekoladę. Śmiały się. W domu Marta przygotowała śniadanie. Prawdziwe, ciepłe. Jajecznica. Świeży chleb z masłem. Gorąca herbata. Dzieci jadły łapczywie. Mamo, dlaczego teraz mamy jedzenie? Bo wszystko się zmieni. Naprawdę? Naprawdę. Po śniadaniu Marta wzięła torbę z dokumentami. Sprawdziła telefon. Bateria prawie pusta. jeden procent. Znalazła w pudłach starą ładowarkę. Podłączyła do gniazdka. Nie działało. Nie ma prądu. Musiała iść do wioski. Znaleźć miejsce z prądem. Zapytać o adwokata. Zostawiła dzieci w domu. Dała im zabawki. Kazała nie otwierać drzwi. Zamknęła na klucz. Pobiegła do wioski. W sklepie zapytała panią, gdzie mogę naładować telefon. U mnie w domu. Za sklepem. Mogę? Proszę bardzo. Pani zaprowadziła Martę do małego domu. Włączyła telefon do gniazdka. Marta czekała. Pięć procent. Dziesięć. Piętnaście wystarczy. Włączyła. Szukała adwokata w Krakowie. Znalazła numer. Zadzwoniła. Kancelaria Lewandowski. Dzień dobry. Potrzebuję pomocy. Słucham panią. Marta opowiedziała wszystko. O mężu, o teściowej, o domu, o dokumentach. Adwokat słuchał w milczeniu. Ma pani te dokumenty? Tak. Tutaj. To bardzo poważna sprawa. Mogę przyjechać? Oczywiście. Kiedy? Dziś. Zaraz. Ale jak? Nie ma samochodu. Nie ma pieniędzy na taksówkę. Pani ze sklepu stała obok. Słuchała. Mój syn jedzie do Krakowa. Może panią podwieźć? Naprawdę? Za godzinę wyjeżdża. Ile będzie kosztować? Nic. Pomożemy. Czy czasem nieznajomi okazują się prawdziwą rodziną?
Syn pani ze sklepu miał dwadzieścia pięć lat. Marek pracował w Krakowie. Codziennie dojeżdżał. Marta wróciła do domu. Wzięła torbę z dokumentami. Okryła dzieci ciepło. Zapakowała do samochodu Marka. Stary Fiat. Silnik warczał głośno. Dokąd pani jedzie? Ulica Wielopole. Kancelaria adwokacka. Znam. Zawiozę. Jazda trwała czterdzieści pięć minut. Dzieci spały z tyłu. Marta trzymała torbę kurczowo. Myślała o tym, co powie. Jak zareaguje adwokat. Czy uwierzy? Czy pomoże? Dotarli. Stara kamienica. Trzecie piętro. Marta wzięła dzieci za ręce. Wspięli się po schodach. Drewniane, skrzypiące. Drzwi z mosiężną tabliczką. Kancelaria Prawna Lewandowski. Zapukała. Proszę. Gabinet był duży. Szu, regały pełne książek. Za biurkiem siedział mężczyzna. Około pięćdziesięciu lat. Siwe włosy? Okulary? Pani Kowalska? Tak. Proszę usiąść. Dzieci mogą pobawić się tam. Wskazał kącik z zabawkami. Córka i syn pobiegli. Marta usiadła. Położyła torbę na biurku. Opowiedziała pani przez telefon. Pokażę dokumenty? Proszę. Marta wyciągnęła papiery. Tytuły własności. Pamiętnik. Adwokat brał każdy dokument. Czytał uważnie. Sprawdzał pieczęcie, daty, podpisy. Milczał długo. Marta czekała. Serce biło mocno. W końcu Lewandowski odłożył ostatni papier. Spojrzał na Martę. To autentyczne. Naprawdę? Sprawdzę w rejestrach, ale wszystko wygląda legalnie. Co to znaczy? Że pani jest właścicielką tych nieruchomości. dziewięćdziesiąt pięć procent spadkobierców nigdy nie znajduje ukrytych testamentów. Marta była w tych pięciu procentach. Zakryła twarz dłońmi. Płakała. Cicho. Adwokat podał chustkę. Rozumiem pani emocje. Teściowa zabrała mi wszystko. Wiem. Opowiadała pani. Co mogę zrobić? Złożymy pozew. Odzyskamy mieszkanie. I więcej. Adwokat wyjaśniał dalej. Nieruchomości dziadka były warte około ośmiu milionów złotych. Marta jest jedyną spadkobierczynią. Tomasz zmarł. Prawa przeszły na wdowę i dzieci. Halina nie ma żadnych praw. Andrzej też nie. Oszukali, wyrzucili, złamali prawo. Ile czasu zajmie sprawa? Trzy do sześciu miesięcy. To długo, ale wygramy, gwarantuję. Marta wróciła myślami do mieszkania, do Haliny, do tego, jak stała w oknie, uśmiechała się, triumfowała. Teraz kolej na Martę. Chce się z nią zobaczyć. Z teściową? Tak. Dziś. Nie radziłbym. Muszę. Spojrzeć jej w oczy. Adwokat zawahał się. Potem skinął głową. Dobrze.
Pojadę z panią. Wzięli taksówkę. Dotarli pod stare mieszkanie Marty. Jej mieszkanie. To gdzie mieszkała z Tomaszem? Gdzie urodziły się dzieci? Adwokat wyszedł pierwszy. Zadzwonił domofonem. Kto tam? Adwokat Lewandowski. Sprawa spadkowa. Nie interesuje mnie. Halina Kowalska? Tak. Proszę otworzyć, inaczej wezwę policję. Cisza. Potem brzęczyk. Drzwi się otworzyły. Weszli. Drugie piętro. Halina stała w progu, ubrana elegancko, makijaż, perfumy. Spojrzała na Martę z pogardą. Czego chcesz? Porozmawiać. Nie mamy o czym. Adwokat wszedł do przodu. Pokazał dokumenty. Te papiery mówią inaczej. Co to jest? Tytuły własności. Siedem nieruchomości w Krakowie. Skąd je masz? Od dziadka Stefana. Zapisał na wnuka. Tomasz nie żyje. Dlatego wszystko przechodzi na wdowę. Halina zbladła. Wzięła dokumenty. Czytała szybko. Ręce zaczęły jej drżeć. To niemożliwe. Wszystko autentyczne. Sprawdzone. Stefan był biedny. Udawał. Przed takimi jak pani. Co się dzieje, gdy zło spotyka sprawiedliwość? Halina puściła papiery, oparła się o framugę. Marta stała spokojnie. Patrzyła na teściową. Kobieta, która wyrzuciła ją na mróz, która zabrała dom, która śmiała się z nieszczęścia. Teraz Halina wyglądała inaczej. Przestraszona, mała. Marta zrobiła krok naprzód. Mówiła cicho, twardo. Wyrzuciłaś mnie na ulicę. Halina milczała. Moje dzieci płakały z głodu. To był błąd. Błąd? Nazwałaś tak wyrzucenie rodziny? Przepraszam. Marta potrząsnęła głową. Wzięła dokumenty z podłogi. Za późno na przeprosiny. Co zrobisz? Zabieram mieszkanie. I więcej. Nie masz prawa. Mam. Wszystkie prawa. Adwokat wyjął kolejny papier. Pozew. Przygotowany wcześniej. Sąd rozpatrzy sprawę. Pani straci mieszkanie. Zwróci wszystkie pieniądze męża. Plus odszkodowanie za bezprawne eksmisje. Ile? Sto tysięcy złotych. Halina zachwiała się. Usiadła na podłodze. Twarz w dłoniach. Adwokat zostawił dokumenty na stole. Marta odwróciła się. Wzięła dzieci za ręce. Wyszli. Schody. Ulica. Świeże powietrze. Córka spojrzała na matkę. Mamo, wrócimy tu mieszkać? Tak, kochanie. Wrócimy do domu. A babcia Halina? Już nam nie zaszkodzi. Przez następne tygodnie sprawy toczyły się szybko. Lewandowski załatwiał dokumenty. Sąd rozpatrywał pozwy. Halina próbowała się bronić. Bez skutku. Dokumenty były jednoznaczne. Świadkowie potwierdzali historię Marty. Marek, brat Tomasza, przyjechał. Stanął po stronie Haliny.
Mówił, że Stefan nie był przy zdrowych zmysłach, że dokumenty sfałszowano, eksperci sprawdzili, wszystko autentyczne, podpisy prawdziwe, pieczęcie aktualne. W sądzie Marta zeznawała spokojnie. Opowiadała o zimie, o dzieciach na śniegu, o nocy w lesie. Sędzia słuchał uważnie. Spojrzał na Halinę. Czy to prawda? Halina spuściła głowę. Odpowiedz. Tak. Wyrok zapadł po trzech miesiącach. Marta odzyskała mieszkanie. Halina musiała zapłacić odszkodowanie. Dodatkowo wszystkie nieruchomości przeszły na Martę. Legalnie, urzędowo, bezapelacyjnie. Czerwiec. Pół roku później. Marta stoi w nowym mieszkaniu. Jasne. Przestronne. Widok na Wawel. Dzieci biegają po pokojach. Śmieją się. To ich dom. Naprawdę ich. Jak wygląda życie, gdy sprawiedliwość wreszcie zwycięża? Przeprowadzka trwała tydzień. Marta sprzedała pięć z siedmiu nieruchomości. Dostała sześć milionów złotych. Dwie kamienice zostawiła. Jedna na wynajem, druga na siedzibę fundacji. Fundacji? Tak. Marta założyła organizację. Nazwa: Dom Nadziei. Pomoc dla samotnych matek, dla wdów, dla kobiet, które straciły wszystko. Takich jak ona pół roku temu. Fundacja dawała schronienie, jedzenie, wsparcie prawne, pomoc w znalezieniu pracy. Pierwsza kobieta przyszła w maju. Anna. trzydzieści lat. Mąż ją zostawił. Z trójką dzieci. Bez pieniędzy. Marta przytuliła ją. Rozumiem cię. Naprawdę? Byłam na twoim miejscu, w śniegu. Boso. Anna dostała pokój w kamienicy, gorące posiłki, prawnika. Po miesiącu znalazła pracę. W lipcu wprowadziła się do własnego mieszkania. Płakała odchodząc. Uratowałaś mi życie. Nie. Sama się uratowałaś. Ja tylko pomogłam. Dzisiaj Marta ma spotkanie. Ważne. Ostateczne rozliczenie z Haliną. Teściowa spłaciła odszkodowanie. Sto tysięcy złotych. Straciła mieszkanie. Teraz mieszka u Marka. W małym mieszkanku na przedmieściach. Dwupokojowym. Halina poprosiła o spotkanie. Lewandowski odradzał. Nie musi się pani spotykać. Chcę. Ostatni raz. Będę z panią? Nie. Sama dam radę. Kawiarnia w rynku. Marta przyszła punktualnie. Halina już czekała. Wyglądała inaczej. Starsza. Zmęczona. Bez makijażu. Tanio ubrana. Wstała, gdy Marta podeszła. Dziękuję, że przyszłaś. Marta usiadła. Co chciałaś powiedzieć? Halina nerwowo mieszała kawę. Nie piła. Patrzyła w stół. Przepraszam. Mówiłaś to już? Teraz naprawdę. Z serca. Dlaczego mam ci uwierzyć? Halina podniosła wzrok. Oczy mokre, bo straciłam wszystko. Dom, szacunek, syna. Syna?
Marek się ode mnie odwrócił. Mówi, że jestem potworem. Marta milczała. Patrzyła na teściową. Kobieta, która zniszczyła jej życie, która wyrzuciła ją na mróz, która śmiała się z cierpienia. Teraz Halina siedziała mała, złamana. Żebrała o przebaczenie. Czy można przebaczyć komuś, kto niemal cię zniszczył? Nie mogę ci przebaczyć. Rozumiem, ale nie będę się mścić. Wystarczy. Wystarczy? Żyj ze swoim sumieniem. To najgorsza kara. Marta wstała. Halina chwyciła jej rękę. Tomasz byłby z ciebie dumny. Wiem. Był szczęściarzem. Miał dobrą żonę. Marta cofnęła rękę. Wyszła z kawiarni. Nie obejrzała się. Nie było po co. Tamten rozdział zamknięty. Zaczął się nowy, lepszy. Wieczorem w domu dzieci pomagały nakrywać do stołu. Córka ustawiała talerze. Syn kładł sztućce. Na środku tort, czekoladowy, świeczki. Dzisiaj urodziny syna. Cztery lata. W zeszłym roku nie było tortu. Nie było prezentów. Był głód. Zimno. Teraz był dom, ciepło, rodzina. Goście przyszli punktualnie. Pani ze sklepu, jej syn Marek, adwokat Lewandowski z żoną, Anna z fundacji z dziećmi. Pokój pełen ludzi. Śmiechu, radości. Syn zdmuchnął świeczki. Wszyscy klaskali. Marta kroiła tort. Rozdawała kawałki. Patrzyła na twarze. Szczęśliwe, uśmiechnięte. To jej nowa rodzina. Prawdziwa. Lewandowski podszedł z lampką wina. Muszę powiedzieć, jest pani niezwykła. Dlaczego? Bo nie złamała się pani. Walczyła. Nie miałam wyboru. Każdy ma wybór. Pani wybrała dobrze. Marta spojrzała przez okno. Kraków nocą. Światła. Życie. Gdzieś tam jej mąż patrzy z góry. Tomasz. Kochany. Odszedł za wcześnie, ale zostawił coś. Dzieci, miłość, pamięć i rodzinę dziadka, która uratowała ich wszystkich. W lipcu Marta otworzyła drugą siedzibę fundacji. W Warszawie. We wrześniu trzecią, w Gdańsku. Pomogła dwudziestu siedmiu kobietom w pół roku. dwadzieścia siedem rodzin dostało drugie życie. Dom, nadzieję, przyszłość. Media pisały o niej. Fundacja Dom Nadziei, założona przez wdowę, która straciła wszystko i odzyskała więcej. Dziennikarze chcieli wywiadów. Marta odmawiała. Nie chcę rozgłosu, ale pani historia jest inspirująca. To nie o mnie, o tych kobietach. W grudniu przyszła zima. Rok od tamtej nocy. Od mrozu, od śniegu, od bosych stóp na chodniku. Marta stała przy oknie. Patrzyła na padający śnieg. Córka podeszła. Wzięła matkę za rękę. Pamiętasz tamtą zimę? Tak, kochanie. Było bardzo zimno. Było. Ale teraz jest ciepło. Marta przytuliła córkę. Pocałowała w czoło. Tak, teraz jest ciepło i będzie. Zawsze.
Telefon zadzwonił. Nowy numer. Marta odebrała. Dzień dobry, mówi Katarzyna. Słyszałam o fundacji. Słucham panią. Mąż mnie wyrzucił. Z dziećmi. Nie mam dokąd pójść. Marta zamknęła oczy. To samo, ciągle to samo. Tyle kobiet, tyle cierpienia. Ale teraz ona może pomóc. Gdzie pani jest? W Krakowie. Na dworcu. Czekaj. Za pół godziny po ciebie przyjedzie samochód. Naprawdę? Naprawdę. Będzie dobrze. Obiecuję. Rozłączyła się. Zadzwoniła do kierowcy fundacji. Podała adres. Następnie do koordynatorki. Przygotować pokój. Jedzenie. Ubrania dla dzieci. Wszystko gotowe. siedemdziesiąt procent kobiet w takiej sytuacji nie wie, gdzie szukać pomocy. Marta była teraz dla nich latarnią, światłem w ciemności, nadzieją, gdy wszystko wydaje się stracone. Rok temu sama potrzebowała pomocy. Dzisiaj jej daje. Koło się zamknęło. Spojrzała na zdjęcie na komodzie. Tomasz. Uśmiechnięty, szczęśliwy. Obok zdjęcie dziadka Stefana. Stary, mądry. Obaj patrzyli. Obaj chronili. Z góry, z zaświatów, z serca. Dziękuję wam, obydwu. Córka i syn przybiegli. Pokazywali rysunki. Dom, drzewo, słońce, szczęśliwa rodzina. Troje ludzi, matka i dwoje dzieci. Tyle wystarczyło do szczęścia. A co by zrobiłaś ty na miejscu Marty? Przebaczysz komuś, kto cię skrzywdził? Napisz w komentarzach.